Witam byki zodiakalne. Zapraszam na horoskop tygodniowy. Od poniedziałku do niedzieli sprawdzimy sobie poszczególne dni po kolei. Byk, nadchodzący tydzień. Poniedziałek, jaka będzie energia poniedziałku? Poniedziałek jest znakomity, mamy czwóreczkę buław, karta radości, karta świętowania sukcesu. Oczywiście tego dnia może też ktoś ci coś zaoferować, także będziesz dzięki temu zadowolony. Oświadczyć się, coś możesz podpisać, coś co będzie po twojej myśli. Czujesz się bezpiecznie odnośnie jakiejś sytuacji, jesteś pewny tego, bezpiecznie możesz się czuć przy jakichś osobach, tak? Wiesz, że wszystko jest w porządku, wiesz, że możesz polegać, ufać na tych ludziach, na tej jednej osobie, tak? Poniedziałek jest naprawdę rewelacyjny. Wtorek. Wtorek tutaj masz pewne przemyślenia. No i tak, zgodnie z twoimi przemyśleniami, żeby nie powiedzieć za dużo, później ktoś za bardzo to weźmie do siebie. Ponieważ to jest osoba szybko działająca, tak? W takim razie, jeżeli będziesz miał jakieś sytuacje, coś przemyślisz i dojdziesz do wniosku, że trzeba działać, to zrobisz to szybko, we wtorek. Nie będziesz czekał, nie będziesz tam sprawdzał, tylko poniosą cię, czy może nawet nerwy. Możesz usłyszeć tego dnia jakieś pomówienia czy plotki. No coś się wydarzy, dzięki czemu zechcesz bardzo szybko działać, tak? Nie będzie tutaj czasu takiego, że no dobra, przemyślę, może się uspokoję, czy zrobię to jutro. Nie, będziesz chciał po prostu zrobić to teraz. Takie dość ostra energia. Raczej tu jakbyś miał coś odciąć od siebie, z kimś coś przedyskutować, albo wręcz nie chcieć rozmawiać z jakąś osobą, tak jakby obruszyć się, oburzyć, czy się zadąsać nawet, bo też może tak być, że nie będziesz miał ochoty z osobą rozmawiać, po prostu coś się takiego wydarzy, że ty tak nagle zadecydujesz, twój umysł odetnie tę osobę. Także mogą być to różne sytuacje, ale są dość ostre, tak? Ty walczysz o swoje, jesteś gotowy do tej walki dosłownie. Jesteś uzbrojony od czubka głowy po nogi, w takiej zbroi, żeby cię nie skrzywdzić we wtorek i walczysz o swoje. Środa. Środa, rodzina, zdrówko, tu jest najważniejsze, priorytet. Możesz też mieć do czynienia tego dnia z jakąś osobą spokrewnioną. Możecie, bo wiadomo, jeżeli ktoś mieszka sam, jest dorosły, to może często nie ma do czynienia z dziadkami, z rodzicami, to akurat to wypada na środę. Możecie rozmawiać o jakichś takich, powiedzmy, funduszach, jakichś różnych pieniądzach, które mają przejść jakby dla ciebie, czy z pokolenia na pokolenie. Różne mogą tu być rozmowy. Raczej zdrowie i pieniądze. Jeżeli ktoś ma rodzinną firmę, to też. Także środa jest dobra, ponieważ otaczamy się energią ludzi, którym zależy na nas. Nam też zależy na rodzinie. Czwartek. Czwartek jest kartą sprawiedliwości, także tutaj możesz usłyszeć przeprosiny od jakiejś osoby, która ci w jakiś sposób zaszkodziła, na przykład plotkami, właśnie pomówieniem, tak, lub na przykład nie miała racji, się przyzna dla ciebie w czwartek, że się myliła, że przeprasza, ale pamiętaj, że to działa w dwie strony. Ty też możesz mieć okazję do przeprosin lub potrzebować takiego otwarcia się przed tą osobą i przyznania się do jakiegoś może błędu nawet. I tu konsekwencje oczywiście zostaną wyciągnięte względem tej osoby, która zaszkodziła, a nagrodę dostanie ta, która jest ta lepsza, bo sprawiedliwość zawsze dosięga. Możesz oczywiście też w czwartek dostać jakieś listy z jakiegoś urzędu albo maile. Piątek. Piątek przychodzi dla Ciebie dość ważna, ale łatwa decyzja do podjęcia. Nie powinieneś mieć większego problemu z nią. Będzie po prostu wóz albo przewóz, to albo to, dwie drogi. Może być ich więcej oczywiście, to znaczy będziesz musiał z czymś zadecydować, to będzie łatwe dla Ciebie. Tak jakby ta sytuacja miała same pozytywy. Także jedynie trzeba będzie w to wejść. Także piątek jest super, ponieważ wystarczy, że tą decyzję podejmiesz, to później będzie, wiadomo, będzie lepszy ten czas, bo jak podejmiesz decyzję, wejdziesz na jakąś nową drogę, no to później będziesz miał korzyści z tego. Jeżeli zostaniesz, nie podejmiesz tej decyzji, no będziesz się wahał, to przejdzie pewnie następny tydzień, nie następny. Możliwe, że tego dnia najlepiej, gdybyś to już podjął, bo to jest dobra decyzja dla ciebie, ten dobry wybór, ta dobra opcja. Sobota u byka. Dobrze ja liczę, bo tak się jak zamyślę, to potem zapomnę jaki dzień. Sobota u byka. Sobota jest przyjemna, tutaj masz pazia kielichów, możesz mieć do czynienia tego dnia z jakąś młodszą osobą, może to być dla mężczyzn dziewczyna, tak jakby potencjalna partnerka lub ukochana, ale ona jest młodsza od mężczyzny, taka delikatna, wrażliwa, łatwo ją jest skrzywdzić słowem, krucha nawet bym powiedziała, naiwna i krucha. A jeżeli to jest dziecko, to wiadomo, że to jest taka energia dziecka, ono nie musi być wcale <laughs> naiwne, to już ono wtedy mówi o dziecku. To właśnie sobota przychodzi i masz jakieś miłe, jakąś miłą sytuację, jakieś miłe chwile z tą osobą. Z tą osobą. Jeśli będziesz sam, nigdzie nie wychodzisz w sobotę, na pewno coś miłego cię spotka, coś przyjemnego dla twojego serduszka. Czy coś przeczytasz, czy ktoś gdzieś coś tam zadzwoni, powie. Także tutaj jest przyjemna energia. Takiego zakochania. Niedziela. Niedziela jest nieprzespana. Wezmę przesłanie też.
Widzę, że z soboty na niedzielę możesz źle spać, potem w niedzielę chodzić jak zombie. Ciężko będzie ci dojść do ładu i składu, także polecam noc przespać. Też możesz o coś się martwić w niedzielę. Także coś ci sens, przepraszam, bo ten język polski jest trudny, sens ci spędza z powiek, no i o to się martwisz. Jeżeli to jest zmartwienie związane z czymś ważnym i masz na to wpływ, to ja bym radziła, żeby się tym zająć. W dziewiątce mieczy zawsze trzeba się tym zająć, bo jak się tym nie zajmiesz teraz, to przyjdą konsekwencje w dziesiątce mieczy. Dlatego jeżeli coś cię będzie martwiło, a masz na to wpływ, no to trzeba tą sytuację rozwiązać, czy z czymkolwiek ona jest związana, z finansami czy z czymś, dlatego należy ją rozwiązać. Przesłanie anielskie dla byka. Skup się na służbie. Zanim powiem Ci przesłanie, to chcę Ci powiedzieć, że horoskop miłosny teraz będzie w indywidualnym, oddzielnym. I teraz tak. Twoja dusza pragnie radośnie służyć, skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, które zaspokajają wszystkie Twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę pomiędzy dawaniem a przyjmowaniem. Tyle, co od siebie dajesz, tyle samo oczekuj. No, chciałabym zaznaczyć, że jeżeli na przykład daje Ci, powiedzmy, Barbara, ty bierzesz od Barbary, bierzesz, bierzesz, to nie zawsze oznacza, że masz dla Kasi dać. I równie dobrze, jeżeli Kasia ci pomaga w czymś, to nie oznacza, że najważniejsze komuś coś dać. Chyba że Kasia powie, ja od ciebie nic nie chcę. No to wtedy, żeby była energia wyrównana, to ty pomóż dla Barbary. Ale z reguły to powinno działać w kierunku tej osoby, która dla nas jest dobra, nie tak sobie wybierać kogoś innego, tak? Pomyśleć, aha, ten mi pomógł, to ja sobie komuś innemu pomogę. No z reguły powinno być wdzięcznemu dla osoby, której się pomogło, która coś ci dała, ofiarowała, tak? Była wtedy, kiedy potrzebowałaś. No chyba że ta osoba mówi, że nie chce. No to dobrze jest pomóc wtedy komuś innemu, żeby to było jakieś takie wyrównanie energetyczne. Dziękuję wszystkim, którzy dają łapki w górę na YouTube, komentarze i na TikToku, serduszka. Jesteście wielcy. A horoskop będzie oddzielnie, prawdopodobnie w niedzielę się pojawi. Dla wszystkich znaków zodiaku typowo miłosny. Buziaki, pa pa.